Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego tak kochamy nostalgię? Dlaczego sentymentalizm jest taki modny, jest taki na topie, a melancholia stała się taką naszą codziennością? Czemu tak często zwracamy się ku tej przeszłości, zamiast z entuzjazmem, z nadzieją i radością patrzeć w przyszłość? Jaka jest tego przyczyna? I nie chodzi tu tylko o średnie pokolenie, którzy z taką błogością wspominają swoje poprzednie czasy, swoje poprzednie lata czy, czy lata młodości. To właśnie młode pokolenie tonie w tej nostalgii. Widać to w muzyce, w sztuce, ogólnie w całej kulturze. Dlaczego właśnie tak się dzieje? A ja nazywam się Dorota Rudnicka i prowadzę podcast Kijem w mrowisko. Zapraszam. Weźmy na przykład muzykę. Przez muzykę bardzo dobrze widać, kochamy właśnie takie kawałki bardzo melancholijne, takie po prostu uderzające w te nasze struny najbardziej delikatne i, i do naszego mięsa. Chociażby możemy to zobaczyć w, w tekstach muzyki, czy nawet w samej muzyce, w jej tonach Podsiadły, czy innych współczesnych muzyków, którzy tworzą.
Łamie mi się serce, pali mi się grunt. To wezmę tam ze sobą bukiet róż.
Oraz popularność, którą, którą ci muzycy w ogóle, którą się ci muzycy cieszą w związku z tym, bo oni tak bardzo porywają nas i wyczuwają nasze samopoczucie. Tak jakby dźwięki tych, tej muzyki grały na jakichś wspomnieniach, które w ogóle nie, nas nie dotyczyły, które nie były naszym udziałem, a jednak jesteśmy w jakiś sposób dziwny, zawolowany i metafizyczny z nimi połączeni. Dlaczego? To samo jest w literaturze, Tokarczuk, czy, czy w innych powieściach. To samo też widzimy w krytyce kulturalnej, krytyce socjologicznej. Bardzo dużo socjologów, antropologów, filozofów mówi o tym naszym pokoleniu ludzi wypalonych, smutnych, pełnych troski, melancholijnych, którzy wolą właśnie odwracać się ku przyszłości, bo ta przyszłość rysuje się w ciemnych barwach. Spójrzmy chociażby na obrazy Edwarda Hoppera, jak prawie każda jego postać jest uwięziona w swoich własnych myślach, nie potrafi, nie potrafi wznieść się ponad ten ciężar egzystencji, nieznośności bytu. Ale nostalgia to nie tylko smutek i tęsknota za tym, co było, ale to jest sposób przeżywania rzeczywistości, która wydaje się chaotyczna, niepewna, nieprzewidywalna. Ale nostalgia to nie tylko ucieczka, to jest także bunt. We współczesnej sztuce dekonstrukcja stała się formą właśnie wyrazu, gdzie rozbieramy na, na czynniki pierwsze to, z czym mamy do czynienia na co dzień. Widać to w kolażach, w glitch arcie, ogólnie w sztuce postmodernistycznej. Tak jakby twórcy już nie chcieli budować jakichś nowych narracji, tylko wykorzystują do dekonstruowania to, co właśnie mamy, to, to co zastaliśmy, to, z czym obcujemy na co dzień.
I dzięki temu pokazując absurd rzeczywistości, w której przyszło nam żyć aktualnie. Bo po prostu młode pokolenie nie czuje wpływu na rzeczywistość, dlatego próbuje ją rozmontowywać. A wiadomo, rozmontowywanie, dekonstrukcja wiąże się raczej z jakimś upadkiem, z jakimś zmierzchem, rozwalaniem. No raczej są to takie cięższe, dołujące emocje. Stąd właśnie ten smutek i melancholia jako odpowiedź na niemożność partycypowania aktywnego w rzeczywistości. Nostalgia nie jest ani buntem, ani ucieczką, tylko właśnie formą oporu. Wracamy do tej przyszłości, bo czujemy, że teraźniejszość i przyszłość została nam w jakiś sposób zabrana. Że w tym, co było, w tej nostalgii, w tej tęsknocie za, za, za przeszłością, za historią, jest ta prawda i jest ta autentyczność, której tak bardzo szukamy i pragniemy. W świecie, w którym liczy się przede wszystkim wzrost, kupowanie, konsumowanie, rozwijanie się, optymalizacja i tak dalej, melancholia może być aktem sprzeciwu, takim aktywnym aktem sprzeciwu wobec tej logiki, którą zastaliśmy. Wręcz jest to jedyny sposób, w jaki nam zostaje powiedzieć nie, powiedzieć, że sprzeciwiamy się temu, co, co nam, z czym mamy do czynienia. Jedyny sposób, żeby powiedzieć nie zgadzam się, nie chcę brać w tym udziału, chcę, żeby rzeczywistość wyglądała inaczej. Potrzebuję przestrzeni na refleksję, potrzebuję przestrzeni na to, żeby przemyśleć w ogóle, w jaki sposób ja chcę być częścią tego świata, bo nie chcę być w taki sposób, w jaki jest mi narzucony. Ale nostalgia nie musi być tylko zamknięciem na przyszłość. Może być jakąś inspiracją, może być jakimś, jakąś iskrą, by budować coś innego. Zamiast tonąć i pławić w tej melancholii, możemy uznać ją za naszą, za naszą siłę, która pozwala nam odbić się, która pozwala nam utożsamić się z tą melancholią, w związku z tym ucieleśniając ją, daje nam moc i siłę do tworzenia czegoś nowego. Narzędzie do zmiany tego świata, który nam nie odpowiada. Bo jeżeli coś w nas wywołuje smutek czy niezgodę, to znaczy, że po prostu nam tam zależy. Jeśli czujemy nostalgię za czymś, co wydawało nam się, że było kiedyś, może powinniśmy spróbować to stworzyć. Może wręcz melancholia to nie jest koniec, to jest początek. Więc jeśli ostatnio złapaliście się na tym, że nie, nie ostatnio. Jeżeli wiecie, że w waszej duszy gra sentymentalizm albo melancholia, vintage, uwielbiacie stare ubrania, lubicie oglądać stare filmy, czujecie to po prostu głębiej w sobie, albo patrzycie na świat z nutą takiej smutnej ironii, bo nasze pokolenie, można powiedzieć, że jest z tym, ale to, co z tym zrobimy, już zależy od nas. To tyle na dzisiaj. Dzięki, cześć.